So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry, Andrzeju.
Dzień dobry, Łukaszu.
Witam Cię serdecznie. Przypominaliśmy przed chwilą, jak się poznaliśmy. E, mówiłem, że dzisiaj mam o siedemnastej pierwsze spotkanie z medytacji. Powiedziałem, poleciała mi Basia medytację, moja przyjaciółka.
Mhm.
I właściwie sobie przypomniałem, że Basia również połączyła mnie z Tobą, ponieważ jak byłem w potrzebie i chciałem popracować nad sobą, to właśnie zasugerowała mi Ciebie.
To prawda. Mhm.
I zresztą jedno z ćwiczeń, które przekazuję na moich wykładach jest, poznałem przez Ciebie, ale o tym będę mówił za chwilkę.
Mhm.
Najpierw po kolei powiedz mi coś więcej na temat rozwoju osobistego. Czym jest rozwój osobisty? Bo tak naprawdę też tym się zajmujesz.
No, rozwój osobisty dzieje się tak czy inaczej w nas, ponieważ w życiu często doświadczamy różnego rodzaju problemów, między innymi właśnie po to, byśmy rozwijali się. I teraz w zależności od tego, czy my uciekamy od tych problemów, czy też zostajemy z tymi problemami, staramy się coś zrobić, jakoś zmienić, je przepracować, no wtedy zaczynamy się rozwijać. Z mojej perspektywy rozwój osobisty to jest trochę droga przez, przez ból i trochę droga przez cierpienie.
To było piękne, co powiedziałeś. Pojawiają nam się problemy po to, żeby się rozwijać.
Absolutnie tak.
Cudo... To jest...
Absolutnie tak.
Mhm.
Po to w życiu dostajemy, bo my często sobie zadajemy pytanie, dlaczego mnie się to w, przytrafia, dlaczego właśnie ja, dlaczego to on i tak dalej. To są wszystko pytania, które zadaje sobie zwykle ofiara w życiu. Ofiara, która szuka uzasadnienia do tego, dlaczego jest mi źle, dlaczego jest mi niedobrze. Natomiast jest też druga postawa, postawa, nazwijmy to gracza, lidera, osoby odważnej, która zadaje sobie pytanie, w jakim celu to mi się przytrafiło. W jakim celu dostałem ten problem? Bo problem bardzo często pozwala nam wyjść ze strefy naszego komfortu.
A jak stać się tym liderem, a nie ofiarą?
<laughs> I to jest właśnie rozwój osobisty.
Ach!
I to jest właśnie rozwój osobisty. I podobnie jak, podobnie jak na siłowni często bierzemy sobie trenera osobistego. Podobnie i w rozwoju osobistym warto mieć kogoś, kto utrzyma cię w zobowiązaniu, bo sama zmiana dzieje się tak, ale utrzymanie siebie w zmianie jest już dużo trudniejsze, bo wymaga dużo wysiłku.
A czy sens życia yy, mamy, czy go dopiero odnajdujemy?
No i ja spotkałem się z dwoma podejściami.
Mhm.
I od razu powiem, nie wiem, które jest właściwe, <laughs> ale, ale jedno i drugie dla mnie ma sens. Pierwsze to jest takie, że to my nadajemy sens swojemu, swojemu życiu. I to jest podejście, które bardzo ładnie opisał Viktor Frankl w swojej książce Człowiek w poszukiwaniu sensu.
Tak, jest tam, dostałem od ciebie, tak? To tę?
Tak jest, to właśnie ta książka, to właśnie ta książka.
<laughs>
I on, on tej książce wyjaśnia, pokazuje, w jaki sposób możemy nadać sens cierpieniu i w ten sposób zupełnie inaczej do tego, do tego podejść. Druga, drugie podejście, z którym się spotykam, które też jest bardzo popularne dzisiaj, to jest takie podejście, że sens w życiu trzeba odnaleźć, że rodzimy się z jakimś przesłaniem, z jakimś powołaniem.
Mhm.
I nasz byt tutaj na ziemi służy między innymi do tego, żeby ten sens odnaleźć i go zrealizować, spełnić.
A jak go odnaleźć?
Przez rozwój osobisty, <laughs> czyli przez testowanie, przez sprawdzanie, przez próbowanie różnych nowych, nowych rzeczy.
Próbowanie.
Ty na swoich wykładach o tym opowiadasz, jak wychodzić poza, poza, poza schemat, jak wychodzić poza, poza pudełko. Między innymi właśnie w ten sposób jesteśmy w stanie odnaleźć ten sens. No bo weźmy przykład. Rodzisz się w określonym środowisku, rodzisz się w określonej rodzinie, realizujesz te schematy, które poznałeś w tej, w tej rodzinie, nie wychodzisz w ogóle poza ten schemat. No to tak naprawdę powielasz w kolejnym pokoleniu ten sam, ten sam sens rodzinny.
I to jest bardzo wygodne chyba też.
Z jednej strony tak. Dlaczego to się nazywa strefa komfortu? Bo często się słyszy strefa komfortu, a strefa komfortu wcale nie jest taka komfortowa często. Ponieważ strefa komfortu to jest obszar, który jest dla nas znany. Ale on często zaczyna nas uwierać, zaczyna nas uciskać.
No, uwierać.
To jest tak jak taki zbyt ciasny golfik.
Mhm.
Golfik, który był dobry, jak miałeś dwanaście lat i zakładałeś, był ok. Ale dzisiaj, jak masz lat dwadzieścia kilka i zakładasz golfik, no to kurczę, zaczyna uwierać, prawda?
A,
A jak już masz trzydzieści pięć lat i starasz się żyć według tych, tych schematów, które były wcześniej, one zaczynają uwierać.
czyli trzeba stawiać sobie nowe wyzwania.
Ja uważam, że jeżeli sam sobie nie postawisz tych nowych wyzwań, to życie jest na tyle dobre, że postawi je za ciebie. I to są właśnie te problemy, które się nam przydarzają. To też mówisz na swoich wykładach. Ważne jest pytanie życiowe, które sobie zadajemy. Czy chcemy mieć życie dobre, czy łatwe? Życie dobre rzadko kiedy jest łatwe. Życie łatwe rzadko kiedy jest dobre. I teraz wejście w tą strefę dyskomfortu i utrzymanie się w niej powoduje, że na samym początku jest naprawdę bardzo trudno. Mhm. Potem jest zwykle nudno, bo zaczynasz to robić, zaczyna ci to, mm, zaczyna ci to nie przynosić już żadnych negatywnych emocji, ale też jeszcze nie masz tych pozytywnych, tych związanych z wykonywaniem czy to konkretnej czynności, czy byciu w konkretnej sytuacji. Potem zaczyna być miło i przyjemnie, bo zaczyna ci wychodzić, zaczynasz osiągać rezultaty, jesteś zadowolony z tego, Raz ci wyszło, drugi raz ci wyszło, trzeci raz ci wyszło. A potem dochodzisz do takiego punktu, gdzie pewne rzeczy są dla ciebie obojętne emocjonalnie, czyli nie masz ani pozytywnych, ani negatywnych emocji. I to jest, można powiedzieć, sygnał do tego, żeby iść dalej, żeby dalej się rozwijać.
Czyli zaczynamy się przyzwyczajać do tego etapu. Okej. A jaki jest, a jaki jest sens Twojego życia?
Dokładnie tak. Sens mojego życia. Yy... Dzisiaj sensem mojego życia jest rodzina. I to jest, to jest główny cel i główny sens. Ja przez dość długi okres swojego życia nie potrafiłem tego sensu znaleźć. Przechodziłem przez wiele różnych dołów. Mam mnóstwo porażek, można powiedzieć, w swoim doświadczeniu. I chyba to mnie, to mnie nauczyło, żeby odnaleźć pewną taką, pewien taki fundament, który jest niezwykle istotny. I dla mnie tym fundamentem jest, jest moja rodzina, jest moja żona i moich dwóch synów.
A propos Twojej rodziny, Ty masz pewne zwyczaje wprowadzone w domu. Ja znam jeden, który bardzo mi się podoba, jakbyś mógł to rozwinąć.
Mhm. E, tak, e, mamy kilka, e, kilka, kilka takich tradycji rodzinnych. E, jedną z niezwykle istotnych tradycji to jest tradycja, którą mamy dwudziestego siódmego grudnia. To jest rocznica naszego ślubu i zawsze wtedy, i zawsze wtedy siadamy wspólnie z żoną i wspólnie z synami i rozmawiamy na temat roku, który minął, ale też na temat tego roku, który, który będzie.
Mhm.
Rozmawiamy na temat na przykład kodeksu wartości, czyli tego, co jest ważne w naszym życiu. Bo to, co było ważne pięć, pięć lat temu, czy dziesięć lat temu, jak byliśmy tylko i wyłącznie małżeństwem, a nie mieliśmy synów, no w tej chwili dla całej rodziny te wartości ewoluują. I to jest bardzo dobry czas, kiedy, kiedy możemy wszyscy się wypowiedzieć, kiedy możemy uwspólnić pewne zasady i tak naprawdę one stają się w naszym domu szefem. I to jest fajna, to jest fajna taka aktywność. Drugą rzecz, którą zawsze robimy, to planujemy swoje marzenia i cele na nadchodzący rok, które, które zapisujemy.
Mhm.
I kiedykolwiek słyszysz trenera, czy słyszysz coacha, który mówi zapisuj swoje cele, to my mówimy okej, okej, my to wiemy.
I tego nie robimy.
Ale kto to robi? Ale kto to robi? No i my to robimy.
No dobrze, ale żeby realizować te cele, to potrzebujemy motywacji.
Mhm.
Czym jest motywacja?
Motywacja według mnie jest paliwem do realizacji tych, tych celów. To jest trochę tak, jak masz samochód i możesz mieć świetnie wyposażony samochód. Możesz mieć wyjątkowo dobry silnik, możesz mieć naprawdę dobry wóz, ale jeżeli nie wlejesz tam paliwa, ten wóz nie rusza.
Mhm.
Jest taki żart językowy, że motywacja to motyw plus akcja. Także motywacja pojawia się moim zdaniem wtedy, gdy mamy właściwy motyw. A motyw to przecież ten sens, o którym mówiliśmy, żeby go, żeby go odnaleźć. I Z tego, co ja zauważyłem, są dwa podejścia do motywacji. Jeden, jedno podejście do motywacji jest takie: rób, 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 a motywacja się pojawi.
Mhm.
Drugie podejście do motywacji jest takie: znajdź właściwy sens, a pojawi się akcja. I znowu nie wiem, który z tych, który, które z tych podejść jest bardziej skuteczne czy bardziej efektywne. Natomiast jeżeli korzystamy zarówno z jednego, jak i z drugiego, bo istotny jest tak naprawdę cel, prawda? W jakim celu robisz to, co robisz? Wtedy, wtedy ta motywacja nas napędza i daje nam moc, by iść do przodu.
To jeszcze odnalazłem ostatnio trzeci rodzaj motywacji, o której mówię na wykładach, motywacja ambicjonalna.
Mhm.
Wiesz, na czym to polega?
Mhm.
Ja miałem cztery operacje na oczy, byłem taki koślawy zresztą. Moja mama, jak mnie teraz widzi, mówi: synku, jak ci się to wszystko udało? Taka kaleka byłeś. I ja taką kaleką byłem z tym zezem w tej szkole i tak stałem takie chucherko i oni, ci ludzie się naprawdę ze mnie śmiali. I wiesz, co ja zrobiłem wtedy? Ja tak, ja tak stanąłem i powiedziałem: ja wam kur... kiedyś pokażę. Czyli taka, ja wam udowodnię. To tak. też w jakimś stopniu niesamowicie działa, czyli tobie się nie uda. To działa tak, mnie się nie uda, ja ci pokażę. Nie wiem, czy to jest złe, są dla mnie to jest bardzo na plus.
Mhm. Ważne przy motywacji jest też, wiesz, decyzja. Podjęcie decyzji.
Szybko. W sensie, bo...
Podjęcie decyzji jako akt podjęcia decyzji. Bo czym decyzja jest?
Okej.
Decedere, czyli odcinać się od. To jest, ym, to jest akt odcięcia się od pewnej przeszłości, która już była, którą znasz, którą tak naprawdę najlepiej w życiu zaakceptować.
Mhm.
Wielu ludzi chce jechać do przodu, oglądając się w tył. To się nie da. Wyobraź sobie, prowadzisz samochód i cały czas patrzysz w tył. No, spowodujesz wypadek. I podobnie ludzie chcą prowadzić swoje życie. Chcą jechać do przodu, ale cały czas patrzą w tył. Nie da się. W związku z tym decyzja to jest odcięcie się od czegoś i zaakceptowanie czegoś nowego.
Żeby dobrze też funkcjonować, nie wiem, czy to jest dobre pojęcie, trzeba mieć partnera. Może właśnie nie trzeba. No i właśnie. <laughs> Co nam daje partner w życiu? Czy on jest konieczny, czy nie? I kiedy tak naprawdę możemy mieć dobrą relację?
To od nas zależy, czy partner jest konieczny, czy nie jest konieczny. W ogóle w słowie konieczny, zwróć uwagę, jest jakiś przymus. I gdy spotykam się z moimi klientami, to obserwuję, że niektóre relacje są budowane właśnie na potrzebie, a niektóre relacje budowane są na pragnieniu. Jest duża różnica.
Mhm.
Kiedy potrzebuję partnera, To zwróć uwagę, myślę, przede wszystkim o sobie.
To jest źle, coś czuję.
To znaczy ten partner musi spełniać moje potrzeby, moje zachcianki, moje pragnienia. To jest bardzo egoistyczne podejście do związku.
I to nie ma szansy się udać.
To zależy, to zależy, bo są tacy partnerzy, <laughs> którzy lubią być w pozycji serwisującej.
Na długą metę.
I wtedy ludzie się dobierają na zasadzie uzupełnienia.
Aha.
Ludzie się dobierają na zasadzie uzupełnienia. Jest takie fajne powiedzenie, że przeciwieństwa się przyciągają, ale tylko do trzydziestki. <laughs> A potem, a potem mają tendencję się odpychać. I teraz y, może być tak, że taki związek może trwać.
Mhm.
Tylko pytanie, czy wszyscy uzyskują spełnienie w tym, w tym związku.
Okej.
Różnie bywa. A druga opcja to jest budowanie związku na pragnieniu.
Pragnienia? Mhm.
Na pragnieniu, czyli ja czuję się okej ze sobą. Ja czuję się dobrze, będąc samemu, ale czuję też, że jeżeli będę z moim partnerem, z moją partnerką, to razem, wspólnie możemy stworzyć coś niewiarygodnego. I wydaje mi się, że przy takim podejściu y, otwierają się zupełnie nowe możliwości y, dla związku. To jest między innymi ta praca coachingowa, którą my y, robimy.
A dlaczego, nie wiem, statystycznie może najczęściej tracimy partnera?
To się bardzo zmienia. To się bardzo zmienia. Mnie, y, mnie się wydaje, że to jest zdolność do zaangażowania się w związek. Y, bardzo często y, w dzisiejszym świecie y, trwałość nie jest wartością. Wartością jest różnorodność doznań, doświadczeń, pragnień, realizacji marzeń, celów i tak dalej. I bardzo często jest tak, że kiedy pojawiają się pierwsze problemy w związku, para zamiast usiąść i przepracować tę historię, zastanowić się, jak na tym kryzysie możemy zbudować silniejszy, dłuższy związek, podejmuje decyzję o rozstaniu się. Jednym z podstawowych pytań, które ja zadaję parom, z którymi się spotykam, jest takie pytanie, jak długo zamierzacie być razem? Byłbyś zaskoczony odpowiedziami.
Jakie są odpowiedzi?
Bardzo często pojawia się taka odpowiedź.
Znaczy w ogóle pojawia się jakaś...
Partner patrzy na partnera i jest takie testowanie, kto odpowie pierwszy, a ja się dostosuję. Jakby nie mają tej podstawowej historii ułożonej w związku, bo wydaje mi się, że jest to jedna z podstawowych historii w związku.
Ale poczekaj, planować ile się będzie?
Zadanie pytania, jak długo chcemy być razem?
No zawsze, na zawsze. Jak wchodzę w relację, to na zawsze.
No właśnie, wiele dzisiejszych związków, z którymi mamy do czynienia, są związkami y, często krótkoterminowymi. Czyli y, tak, tak, dzieje się róż, różnego rodzaju planowanie. Czyli można powiedzieć te historie takie biznesowe, zróbmy biznesplan, zaplanujmy sobie aktywności na najbliższe dwa lata, a potem zobaczymy, jak jest. To też zdarza się w związkach.
To ja takie ogłoszenie, szukam kogoś, ale na stałe.
<laughs>
No dobrze, jeżeli już ten związek się, hmm, może inaczej, no tak, rozpada. Dlaczego te związki się rozpadają i jak sobie poradzić e, po rozpadzie związku?
Mhm.
To właściwie ta druga część pytania bardziej mnie interesuje.
Mhm. Powiedziałem tak, czasami warto, żeby związek się rozpadł, bo niektóre relacje, które mamy w życiu, one dzieją się po coś, ale też mogą się dziać po to, żeby być relacjami na jakiś czas, relacjami terminowymi.
Żeby czegoś się na, na nich nauczyć?
Właśnie tak, żeby się czegoś nauczyć, żeby poznać siebie na przykład. I kiedy rozstajemy się z drugą osobą, e, jeśli jest to nasza decyzja, to teoretycznie proces jest łatwiejszy, ale tylko teoretycznie. Zwykle pierwszym elementem takiej reakcji emocjonalnej to jest zaskoczenie. To jest zaskoczenie, bo ktoś nosił się z decyzją, ktoś nosił się z decyzją, załóżmy, że ktoś odchodzi od ciebie. No i pierwsza reakcja jest zaskoczenie, czyli to niemożliwe, to, to i chcesz poznać powody, dlaczego tak się stało. I wchodzisz w tą sytuację i zaczynasz drążyć i coraz głębiej, głębiej. Różne są reakcje drugiej strony, prawda? Albo druga strona zrywa kontakt, albo właśnie udziela ci tych wszystkich informacji, albo utrzymujesz kontakt. I zwykle później pojawia się gniew. Gniew skierowany albo na tą osobę, bo to wszystko przez ciebie, bo to ty zawiniłeś, bo gdybyś ty nie, to wtedy ja i tak dalej, i tak dalej. Albo gniew skierowany w siebie. I to też jest duży, yy, duża praca nad sobą, żeby z tego gniewu wobec siebie wyjść.
A dlaczego dużo bardziej cierpimy, kiedy partner odchodzi, do, jakby zostawia nas ze względu na kogoś innego, czyli znajduje sobie kogoś innego i dlatego nas zostawia? Co się w nas dzieje takiego w naszej głowie? Co cierpi?
Hmm.
Ego?
Następuje weryfikacja samooceny. Jest takie powiedzenie, najpierw ty tworzysz swoją samoocenę, a potem ona tworzy ciebie. I e, ty masz określony wizerunek siebie, z którym żyjesz. I teraz takie odejście partnera y, w kierunku drugiej osoby bardzo często jest błędnie interpretowane. Celowo mówię, że jest to błędnie interpretowane przez osobę, która jest porzucona, że ta druga osoba jest lepsza od niej. Nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. Wszyscy jesteśmy dobrzy, wszyscy jesteśmy okej.
Tylko jesteśmy inni, różnimy się.
Tylko jesteśmy inni. I teraz, I teraz jeżeli my zaczniemy na przykład porównywać siebie do tamtej osoby, a znam takie, znam takie przypadki, gdzie osoba, która została zostawiona, jeździła, nękała, spotykała się, wysyłała es em esy, dzwoniła, zostawiała kartki na drzwiach.
Ta akcja nic nie przynosi.
Wręcz odwrotny chyba skutek.
Wręcz odwrotnie. Wręcz odwrotnie, bo się po prostu napędzamy, bo się nakręcamy. Jest takie pytanie, na które, które często sobie zadajemy, jak jesteśmy w dole. Dlaczego? Pytanie dlaczego generuje odpowiedzi z przeszłości zwykle. I teraz jak pytasz, dlaczego mi się to stało, dlaczego on odszedł, dlaczego ona odeszła, dlaczego, a dlaczego właśnie z kim innym, a nie ze mną? To są wszystko odpowiedzi, które cię pogrążają w dole. A jak jesteś w dole, to pamiętaj, żeby nie ryć głębiej.
No tak.
Więc, więc nie ma sensu. Warto sobie właśnie zadać wtedy pytanie, w jakim celu to mi się przytrafiło. I to jest pytanie, które generuje zupełnie inne odpowiedzi w głowie.
Zdobywamy nowe doświadczenie po rozstaniu, e, nową wiedzę. No i teraz pytanie, bo nadarza się okazja. Wchodzimy do tej samej rzeki, czy nie?
Ha. Ja słyszałem taki tekst, że nigdy nie można wejść do tej samej mm, rzeki.
Ja w to wierzę, bo rzeka płynie i to już nie będzie ta sama rzeka.
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak.
Ta sama woda, może tak.
Dokładnie tak. Natomiast warto pamiętać, że zabieramy siebie ze sobą w ten nowy związek. I teraz, jeżeli chcemy mieć coś, czego nie mamy, to warto robić coś, czego nie robiliśmy.
Mhm.
Jeżeli nie odpowiadały nam rezultaty w poprzednim związku, to warto, żebyśmy w tym nowym związku zachowywali się trochę inaczej, myśleli trochę inaczej, lokowali swoje emocje trochę inaczej i wyrażali je też trochę, trochę inaczej. To jest rozwój osobisty, bo to wcale nie jest łatwe, bo bardzo często wchodzimy w nowy związek ze starymi schematami.
Czyli robimy to samo.
I jest cudowny początek, a potem mamy dokładnie te same rezultaty.
A potem bum.
No i potem sobie tłumaczymy oczywiście, że co, a to zła kobieta była, a to niewłaściwy partner, a to niewłaściwa sytuacja, a bo to on był winien i tak dalej, i tak dalej. Na koniec dnia tak naprawdę, jeżeli chcesz uzyskać zmianę w relacji, to na drugą osobę masz niewielki wpływ. Natomiast osobą, na którą masz bardzo duży wpływ, jesteś ty sam.
A teraz trochę o emocjach.
Mhm.
E, czym są emocje? Jak radzić sobie ze złymi emocjami?
No właśnie, ja często słyszę złe emocje. Nie ma, a, nie ma złych emocji.
A!
Coś takiego jak złe emocje nie istnieją. Mm. Ja lubię myśleć o emocjach jako o pewnym sygnale.
Mhm.
Emocje są pewnym sygnałem z naszej podświadomości, pewnym sygnałem, jakim nasze ciało, nasze ja komunikuje się z nami. Komunikuje coś istotnego, komunikuje coś, coś ważnego. Taka emocja jak agresja na przykład. Wyobraź sobie, ja mam dość dobre doświadczenie, mam dwóch synów.
Mhm.
Oni cały czas ze sobą konkurują, walczą, rywalizują. No i teraz, i teraz wyobraź sobie, że punktuję jednego i drugiego, żeby nie wyrażali tej agresji.
Jakie są konsekwencje niewyrażania agresji? Oni czują te wszystkie emocje, ja im tylko zabraniam je wyrażać. W związku z tym te emocje kumulują się w nich. I kiedy te emocje kumulują się w nich, jest ryzyko tak zwanej agresji przeniesionej. Idą do przedszkola na przykład albo do szkoły i co? I wyżywają się na kolegach. I mamy potem przemoc, przemoc, przemoc w szkole. Emocje trzeba wyrażać, ale warto, żeby je wyrażać w taki sposób, żeby nie raniły innych. A to już nie jest takie łatwe, tego się trzeba nauczyć. I rzadko kiedy mamy dobrych trenerów w domu w postaci naszych opiekunów, rodziców, żeby nam pokazali, jak te emocje kanalizować. A warto, stając się rodzicem, no właśnie popracować emocjonalnie nad sobą. Bo emocje się pojawiają, one są. To nie jest tak, że możemy zarządzać emocjami. Coś takiego nie istnieje. My możemy zarządzać sobą w emocjach.
A jak widzowie mogliby zacząć zajmować się rozwojem, czyli pracą nad sobą? Od czego zacząć? Książki?
Najprostszą metodą jest samoobserwacja. Czyli żeby poobserwować siebie i zadać sobie pytanie, czy przypadkiem ja nie powielam jakichś schematów w swoim życiu. Czyli, podaję przykład, jeżeli odchodzi ode mnie jeden partner, odchodzi ode mnie drugi partner, odchodzi ode mnie trzeci partner i czwarty partner, to może warto zadać sobie pytanie, co takiego jest we mnie, co powoduje, że oni odchodzą? I teraz, jak zacznę szukać odpowiedzi, zacznę y, patrzeć na siebie, na swoje postępowanie, na swoje decyzje, to wtedy mm, być może pojawią się interesujące odpowiedzi. I gdy to zaobserwuję, to, tak jak mówiliśmy, ewolucyjnie spróbować zrobić coś inaczej. Spróbować zrobić coś tak, jak do tej pory nie robiłem. To jest strasznie trudne. Ja pamiętam, miałem taki schemat. Jak się, jak się kłóciłem z osobą ważną w moim życiu, to wychodziłem, trzaskałem drzwiami.
Mhm.
I pamiętam, jeden z moich znajomych powiedział mi, wiesz co, Śmiechu, twój problem polega na tym, że ty zabierasz siebie ze sobą wszędzie, gdzie idziesz. W związku z tym, jeżeli chcesz cokolwiek zmienić, popracuj nad sobą. Ja mówię, no dobra, to jak? I on mi mówi, słuchaj, jak chcesz wyjść z domu, to zostań. Ja mówię, to takie proste? On mówi, spróbuj to wdrożyć. I okazało się, że ja potrzebowałem jeszcze dwóch związków, żeby się nauczyć, żeby to wdrożyć.
Żeby się nauczyć.
Pamiętam jak dziś, stałem przed drzwiami, trzymam tą klamkę i wszystko we mnie mówi, wyjdź. Ale ja myślę sobie, nie no, sekundę, muszę zostać.
Muszę się zatrzymać, nie mogę wyjść. I rzeczywiście pamiętam, jak gdzieś udało mi się nie wyjść. Odwróciłem się, podszedłem do kobiety i powiedziałem, zawsze będę z tobą. No i to jest moja żona.
Ładne. Andrzeju, aby każdego ta rozmowa zaraziła rozwojem osobistym.
Oby.
Bardzo się cieszę, że byłeś moim gościem. Chciałbym, żeby za każdym razem, za każdym odcinkiem było wnoszone tyle wiedzy. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo tobie dziękuję, Łukaszu, za zaproszenie.
So I do it like you.